Siemano, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z otwierania stu star dropów, a właściwie stu kontra stu kontra stu. Jest moja dziewczyna oraz mój najlepszy przyjaciel oraz ja.
Siemano.
Yeah.
Zobaczymy, kto będzie miał najlepszą punktację, dlatego że za każdego dropa dostajemy punkty, a na koniec wygrany dostaje skina. Za gadżet lub star power jeden punkt, za skina dwa punkty, za postać trzy punkty.
Ja nie mam postaci do odblokowania.
Tak? A to musimy zmienić zasady jakieś. To zróbmy tak, że są dwa punkty za i za postać, i za skina. Porówno, żeby było.
Dobra, dobra, mi to pasuje.
Okej, to let's go. Zaczynamy. Pyk, odpalamy sto star dropów.
Dobra, lecimy.
Chwila, chwila.
Let's go. Dobra, epicki.
Epic.
Ej, u mnie też mityczny!
Rzadki.
Mityczny,
O,
Od razu?
o!
już masz?
A,
Eee, kredy, ale
<laughs>
kredyty!
spoko, kredyty są, są spoko.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, let's go. Tylko nie dają punktów, po prostu to jest słabe. Epicki.
U mnie jest cały czas lipek na razie. O, jest mityk!
O, mityczny!
Mityk też masz?
pięćset
Ale ja mam
pięćset
monet!
monety!
monet, co jest?
O
Dlaczego?
Ja na razie same rzadkie, nie?
nie!
Więc wy chociaż mieliście mityczne.
Aha. O, epicki, epicki, bardzo fajnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Mm, w ogóle z epickiego można dostać nawet skina, jest pięć procent szansy, także,
Ja mam rzadkie cały czas.
Tak, no.
Serio? To ja nie wiedziałam.
także da się, da się zdobyć. O, epicki.
O, mam epickiego, ale nie mam nic. Dobra. Kredyty.
Okej, okej, czyli nikt jeszcze nic nie trafił.
Nie, ja, nie, ja tylko rzadkie miałem do tej pory, cały czas.
Dobra. Co jest? I ty cały czas masz w ogóle na swoim koncie rzadkie, zauważyłem, nie?
Ja też mam cały czas rzadkie.
Tak, no.
Jest jakiś epicki, ale nic.
Ty. Nic niestety,
Eee.
Co je...
fajnego.
O, mityk!
O, mityk, nice.
Mityk, uwaga! O, man!
O, coś jest!
Ski- o, zarąbisty, super gwiazda, to dla, to dla ciebie specjalnie.
Okej. Mi się nie podoba. Mi się nie podoba ten skin i, i zadymiasz nawet, nie?
Dobra, nadganiamy punkty.
Okej, no mnie nic, no.
Jest epic, nic nie ma.
Stary, przynajmniej coś... No co? Nie
Co jest znowu?
O!
wierzę, Ernest, czyli masz, masz już cztery punkty, a my zero.
Dzień dobry, cztery punkty.
Ej, doma, ale my jesteśmy słabi.
No, nie no, trzeba to nadgonić. Czekaj, czekaj, zaraz się coś trafi.
<laughs> Bardzo rzadki przez cały czas. Co jest grane?
To się tak kumuluje, zobaczysz, pod koniec dostaniemy same legendy.
Tak powinno być, no.
O, mityk, mityk, mityk!
O, monety znowu po raz
Monety, no nie!
Monety!
kolejny. <laughs> Co jest?
<laughs> Nie mogę z was. Wam się
Dlaczego?
Jaki pech.
nic nie trafia dzisiaj.
Dobra, rzadki, że cały czas rzadki. Co tu masz?
U mnie epic.
Epicki widzę.
O,
Ej,
No, ładnie.
mityczny!
nie, nie. O, jest!
Mityczny znowu nie.
Dawajcie mi tego skina. A monety, no
Uff, uff,
Monety, dobrze.
nie, no nie, czemu?
uff, bardzo dobrze. Dobra, otwieramy dalej. No, epicki widzę.
Epicki, no.
No, u mnie nic, no.
U mnie nic, rzadki cały czas.
Saturnowa sława mi się nabija.
Nie wiadomo po... O,
O,
<laughs> Pierwsza
legendarny!
legenda! Czyli będzie
Legendarny,
legenda.
coś fajnego.
uwaga! O nie!
<laughs> Jeden punkcik!
Power.
Co? Jeden punkt za legendę!
Jeden punkt za legendę.
Jak tak można?
No dzisiaj coś czuję, że będę miał skina, którego bardzo chcę cały dzień, więc...
A jakiego chcesz?
Spokojnie, tego jest jeszcze sporo.
Skorpiona! Skorpiona czaka.
Mocny skorpionczak. No i dzisiaj wyszedł dokładnie.
Nie mogę się doczekać. Tak, no.
A to ja go jeszcze nie widziałam.
Zarąbiście, dobra. Epicki. Epicki nic nie ma, niestety.
<laughs> Mnie też nie.
Rzadki znowu epicki.
O, mityk, mityk, mityk!
Mityk, mityk, nice.
O, ej! <laughs> Haha, jest!
Co jest?
Co?
Sześć punktów!
Adam...
Ja dostałam gadżet.
No nie, Adama gadżet.
Jest! Jak was rozwalam!
sześć, jeden, jeden. Co jest grane?
Ej, bo wiecie, że ja mam wszystko na koncie, nie?
No.
Więc zdaje mi się, że mam dużo większe szanse na skiny dzięki temu.
Tak?
A, faktycznie.
Serio? Myślę, nie, mi się wydaje, że nie ma znaczenia. Jakbyś miał, jakbyś miał wszystkie, to pewnie dopiero wtedy coś się zmienia, nie?
Nie?
A tak to masz cały czas to samo pewnie szanse.
Możliwe, no.
Chociaż kurczę, nie wiem, nie mam pojęcia.
No ale nie mogę dostać gadżetów na przykład i tak
No ale w sumie my nie mamy też
No tak, nie możesz sobie gadżetów, nie
dalej, praktycznie.
postaci.
możesz postaci. Że wszystko to skiny po prostu, no.
No.
No dobra, no trudno, no. Jest taka punktacja, jaka jest.
Najwyżej wygram, no cóż, no, no
Najwyżej wygrasz, trudno.
Czyli jesteśmy
wiecie jak to jest.
Mityk!
zdyskredytowani na początku. Uwaga, o jest coś!
O! Skin!
O!
Skin!
Jest skin.
Złoty Barley!
Uuu, złoty Marley, fajnie.
Złoty Barley.
Mhm.
Dobra, w końcu.
Dobra, czyli trzy, jeden...
Come on, na swoim odcinku jeszcze trzy, jeden, sześć, tak, no.
Ja mam sześć. Ohohohohoho!
Co?
Uwaga, uwaga, uwaga.
Jest! Najgorsze, co się da na twoim koncie!
No. Ej, ciekawe co jak będę miał maksa już Saturnowej Sławy, nie?
<laughs> Nic tu nie ma. Aha, aha, aha. A to nie miałeś jeszcze nigdy?
No nie, to się stakuje cały czas.
Tak?
Jest
Tak, no.
Aha.
epic, ale nie ma nic.
Epicki, ja też. I nic, niestety, no co jest grane? Czemu ja tak mało trafiam? Ja miałem co? Jedną, jedną legendę chyba tylko i wyłącznie.
Ale mi dużo rzeczy brakuje na koncie. Ja nie mam i
Mhm.
No ja...
postaci, i gadżetów.
O! Legenda, legenda, legenda.
No nie wierzę.
Uwaga, uwaga.
Co jest grane?
No nie!
Jest! mister Pimucha, jeden z moich ulubionych skinów.
Zarąbisty skin.
Uwielbiam go,
Zarąbisty.
Fajny, no.
uwielbiam go.
Dobra.
Ale to oznacza, że już go chyba nie przegonimy.
No właśnie, ty masz ile?
O, ile mam?
<laughs> Jest legenda!
Osiem.
Osiem.
Jest legenda.
Dobre, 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 dobre.
Uwaga.
I? O,
O!
O,
uuu,
Czekajcie.
kiełek.
mega dobry.
Ole, fajny.
Ale fajny. Fajny.
Szmaragdowy książę, nice, nice.
Dobra.
Okej.
Dobra, let's go, lecimy, lecimy.
Lecimy teraz.
Otwieramy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jakiś...
O, epic, fajnie.
Jest epic, ale nic.
A epiki są w ogóle chyba najlepsze, mi się zdaje, wiecie?
Spoko są, no. I często się trafiają, to jest...
Nie, w sensie mityczne są najlepsze. O,
Czemu mityczny? Lepszy niż legendy? Dlaczego?
no, zdaje mi się, że jest lepszy niż legenda.
Nie, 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 na pewno nie.
Więcej skinów mi się trafiło z mityków.
O, epic.
Epic, no.
No i monety cały czas tylko...
I monety.
O!
O, mityczny!
Mityczny! Dobra, jest mityczny w końcu, proszę!
Dawaj, dawaj, skin. Skin, lecimy ze skinem.
No nie, no punkty mocy!
Co? Serio?
Co jest grane?
Serio punkty mocy?
Co tu się dzieje? Ej, ciekawe ile nam zostało tych stardropów już.
No, to prawda.
Legenda!
Legenda!
Legenda, uwaga!
O, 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 o.
O, o!
O, jest znowu co?
Hank, ale jaki?
Hank.
Zwykła postać?
Tak, bo ja, ja
Zadymiarz.
Dobra.
mam nie
Ja mam jeden cały czas, co jest grane?
Porąbane w sumie, nie? Że aż tak mało trafiłeś.
Aha. No, ale trudno się mówi. Przynajmniej dużo kasy będę miał i dużo punktów mocy, będę mógł ulepszyć postacie. Ale przegram skina!
Ale nie, ale nie wygrasz skina, no właśnie.
No bo... Kurna, dobra. Dawaj, musimy, muszę coś... Albo będzie taki na sam koniec wygram.
Ja mam teraz bardzo rzadkie ciągle.
O, mityczny.
O, mityczny, mityczny.
Mityczny.
O, co tam się trafiło? O, kredyty.
O, kredyciki. Ja epicki. I uwaga, może, może coś? No nie, no niestety.
Nie.
O, epic. Epic u mnie też.
Epic.
Kto lepiej? Punkty mocy? No <laughs> nie, ty masz i tak lepiej.
Chyba i tak lepiej punkty
A tych
Aha.
mocy.
ikonek w ogóle używacie?
Nie.
Nie,
Ja mam klauna tylko
Też nie.
nigdy w życiu nie zmieniłem.
ustawioną, nie? Bo wszystkim pokazuję, że
Ten skin...
Kurczę, teraz.
są klaunami.
<gasps> Mityczny, mityczny.
Dawaj.
O!
Proszę, no dawaj cokolwiek. Jest!
Jest!
O, gumisiowa?
Skin do Nity!
To Nita.
Nie, panda.
Panda Nita, nie miałem tego, nie wiedziałem nawet.
A.
Pandanita.
Dobra, ale git, mam trzy punkty, jest już dobrze.
No.
Jest nice.
Ja od dawna też nie trafiłem żadnych punktów, kurde.
Epicki. Okej.
U mnie rzadkie.
Ej, dobra, czyli ja comeback teraz będę robił. Wam teraz nie będzie nic wypadać, a mi wszystko. Uwaga, rzadki. No to tak, rzadki, <laughs> to nieźle.
<laughs>
<laughs> Mityk, legenda!
O, legenda!
Legenda, uwaga, bo może przegonię Ernesta jednak. Może się uda? Jest coś znowu.
Co to jest? Postać R D!
Jest!
Ale zarąbiście!
Uuu, siedem punktów, siedem, osiem. No jeszcze jeden i mnie
No, już jesteś bardzo blisko.
Jest!
przegonisz, chyba że mi się coś trafi.
Mhm. Legenda! Let's go!
O!
Uwaga, co to jest? No nie, no jak? Gwiezdna moc! Jeszcze to sama!
Co?
Dobra, czyli mam cztery punkty.
Też już nie gram.
No to też jest okej. Let's go.
No dawajcie coś.
Czyli jednak może
Same
Ej, jesteśmy mniej
się dużo zmienić.
rzadkie teraz.
więcej cały czas blisko, nie? Cały, mamy takie same podobne punktacje bardzo.
No. No.
Mhm.
Mityk!
O!
U, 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 let's go!
O, o, o.
O! Jaka faj-, fajna!
O, ale fajny skin M C Mandy.
Fajne, no.
Chciałbym taką mieć.
Zarąbiste. Czyli ja mam teraz siedem?
No.
sześć, cztery, sześć.
Sześć.
sześć, no. sześć, sześć, siedem, osiem. Okej.
Dawaj Epiku, daj mi jakiś...
Epic.
No.
Dobra, same rzadkie.
Nie, no ja chcę to wygrać. Ja bardzo chcę skina.
Okej, no dawajcie jakoś
O,
Ja...
legę. Do mnie się
ups, prawie coś kupiłam.
Koniec?
skończyło! Do mnie się skończyło.
Już mi się skończyło, za szybko przeklikałam.
Mityk, dawaj, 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 dawaj,
O kurna.
No nie, czyli ja już nie
dawaj.
A <laughs> No tak, masz drugie miejsce jak na razie.
<gasps> Ty masz osiem. Nie, ja mam osiem, ty masz sześć.
Ja mam sześć, no mogę zremisować nawet.
Kurde.
Ty, co się stało?
No.
Jaki comeback?
To wy coś wolno klikacie, ja już wszystko...
Mityk, mityk, uwaga.
O!
Nie no,
A, jest.
Emotka jest
emotka, nie, powinien być
Jest.
mityczna?
comeback.
No dawaj, jeszcze jeden skin, żebym już miał przewagę taką, żeby wygrać. No nie, dawaj, dawaj.
Epicki, proszę, no i muszę to wygrać jeszcze.
Epicki. Nie wiem już komu kibicować.
Rzadki, ciekawe kto ma jeszcze, kto komu najwięcej zostało, nie?
A.
Kto najwolniej klika.
Tak, no.
Doma w ogóle najszybciej klikała ze wszystkich.
Ja najszybciej przeklikałam, tak.
Ona nie mogła wytrzymać. A ty możesz otwierać jeszcze te.
Mogę? Nie
Same
Jeżeli chcesz.
będzie...
rzadkie.
Nie...
Nie, to jest też wchodzi w grę. Nie otwierałeś wcześniej, więc jakby
Tak.
Tak? Jest okej?
wciąż możesz, tak.
Dobra.
Same rzadkie, no co jest?
To otwieram jeszcze to.
Dajcie jeszcze jakiś.
Dobra, rzadki, bardzo rzadki.
No, no nie, no.
Epicki.
Epicki doma od razu. Ej, może jeszcze wygrasz, ale to by były jaja.
O, koniec. Koniec.
Tak? A nie masz już nic więcej?
Nie.
O kurna, ja, ja jeszcze otwieram cały czas.
Ups. Ja mam jeszcze pięć.
Epicki, rzadki. O i u mnie też koniec chyba.
Uwaga.
Nie! No co ty gadasz?
O nie, o nie, o nie, o nie.
Uwaga. O nie.
W-
Osiem,
<laughs>
remis!
osiem.
Tak?
Na razie, a masz jeszcze?
Mam.
Co jest grane? Jak to się stało?
Uwaga, cyk.
Że te osiem stardropów zaważyło o tym wszystkim.
Oj,
O,
Koniec.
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 Pierwszy raz w historii mam remis. Co się, co zrobić?
Kurde, porąbane, no.
Nie wiem. Dobra, dostajecie oboje skina. Po
Tak?
Tak?
prostu, jakiego chcecie, no?
O
No to
No dobra, no
ja.
wybierajcie, wybierajcie, jakie chcecie skiny.
to... No wie, wiadomo, co ja kupuję, nie?
Co? A, no tak, no Skorpiona, to dawaj.
Więc lecimy, uwaga.
I dawaj, przetestuj jeszcze. To ile to będzie? trzysta gemów, czyli sto dwadzieścia złotych, dobra?
trzysta gemów, no.
Dobra, możesz każdego skina, jakiego tylko chcesz. Wszystko.
Mm, ja wiem, którego ja chcę.
Zarąbiste.
I ty też wiesz, którego ja chcę.
No.
Wiesz, że ja uwielbiam Piper. I ja już mam prawie wszystkie skiny. I bardzo bym chciała tego.
I chcesz tego? No to dobra, okej, to dawaj. E, muszę ci doładować, tak teraz?
Ja, mój ulubiony skin to jest obecnie w grze.
Yy, wiesz co, brakuje mi... Poczekaj.
Kurde, ale on jest fajny.
On, chyba mój ulubiony skin teraz to jest w grze.
Mega fajny.
Ciekawe, jak wyglądają jego animacje, bo to jest legendarny skin.
Swoją drogą, ja w ostatnim odcinku Ernesta też wygrałem skina, więc też przetestuję swojego skina.
Tak. O, no.
Czekaj, Mecha Mortis, ale on jest fajny.
Dobra, uwaga, odblokowuję ją.
Czyli co, strefę chyba, nie? Najlepsza będzie strefa.
Super, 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 super. Grałam rankedy, żeby ją zdobyć i jej nie zdobyłam.
Nice, mega fajna. Gorąca strefa i testujemy.
Jakiego skina ma tamta Meg? Co
A
Co jest?
jest?
faktycznie, ja nawet
A jak dziwny nick w
Ale
nie wiedziałam, że taki jest.
ogóle ma.
zobaczcie w grze, jak wygląda.
Dobra, ale jakie my mamy skiny, Boże, jak to jest piękne.
Piękne, ale wiecie co?
Dobra, Doma, ty lepiej na prawo leć, bo ty masz lepszą postać do...
No ja, ja, ja wybrałam Piper, bo jest ładna, ale ona czy jest dobra na tą mapę?
Oj! Dobra, jeden nie żyje.
To nie wiem.
Pa, pana tego skina.
No właśnie, jest średnio.
Co jest?
Co jest grane?
Nigdy go nie widziałem.
O! Jest, dobra, leży. O nie, nie leży.
O nie, ja mam tutaj tego, Perla.
<laughs> Potrzebuję pomocy.
O nie, zrobiłem największy błąd każdego Mortisa.
Dobra.
O nie, co ja zrobiłem, no. Walnąłem w ścianę i przez to przegrałem. Okej, jak tam sobie radzicie w ogóle? Macie strefę?
Ja, no ja, ja zdobywam cały czas, więc jeżeli
Macie, dobra. W porządeczku.
Dobra.
uda wam się Perla pokonać.
Perlito.
Ja tutaj idę.
Kurde. O, no co, jakie ma low?
Dobra.
Wy... O, teraz doma możesz mi pomóc w sumie.
Nice, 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 nice.
Bo jak on ma już tam rozstawione swojego ulta, to możesz ze mną iść cały czas.
Chwila, chwila. Ja tutaj przejmuję strefę, ale mogę już iść. O nie, nie pójdę na tamtą stronę, bo przepadłam.
Okej, uwaga, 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 chill, ja, ja ich tutaj
Kurde, no nie jestem w stanie z niej wygrać. Perl jest za mocny.
Dobra, to idę na lewo.
rozwalam.
No dawaj, dawaj, szybko, bo przegrywamy. Musimy to wygrać, let's go. O nie! Dobra, to ja idę z tobą też.
Aj, dawaj, jesteś w stanie ich rozwalić.
Kurde, jeden nie żyje.
Szkoda, że nie da się tej ściany tutaj.
O nie.
A drugi? Nie, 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 musisz iść doma na strefę tam jego.
Dobra.
Bo nie ma czasu. Nie ma czasu, dziewięćdziesiąt sekund. Dobra. Okej, jest git.
Ojej, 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 co tutaj się dzieje?
Dobra. O, o. O, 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 o. Nie możemy dać im wejść na strefę w ogóle. I ktoś musi tamtą zdobyć.
Ani na moment. No.
No.
No ja nie mogę, bo ja mam tutaj rozstawione.
Jeszcze w dodatkowo. Nie! Nie! Nie, jest Zginąłem.
Aj, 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 aj.
Dobra, ja mam iść tam po prostu jako Mortis?
Dobra.
Dacie sobie radę, czy nie?
A.
Czekaj, ja przepadłam
Nie,
Krzyczcie od razu jak
na razie. Jest
koniec, jest koniec,
mam iść.
lipa, jest lipa,
Nie,
jest koniec, stary.
jest lipa, musisz tam iść.
nie, nie.
Nie.
Dobra, trudno, ale skiny zarąbiste.
No, mega fajne.
<laughs> Dobra, to dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzowie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!